Olcia, kici, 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 kici.
Olunia, Olcia. <laughs> No co tam jest?
Kici, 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 kici. Olu, Olu, kochanie, no, no tak, no utykasz, ale o, siadłam. No tak, no ślicznotko ty nasza. Tak. Och tak.
Wyszłam sobie ze swojego królestwa w końcu, bo muszę się przyzwyczajać powolutku.
No pewnie, chodź tu do nas, Kiciu. Chodź do nas, Kiciu. No co, na tatusia tak patrzysz, nie? <laughs> Nie na tatusia. <laughs> Och tak, toaletkę będziemy przeprowadzać. No ślicznie, tak. Ślicznie. Ślicznie. No taka kochana, ja jestem taka słodko, taka... Tak? Tak. Kici, kici, kici. No co, pokaż pysia pięknego. Tak, tego, tego brzydkiego, że aż pięknego.
Ojej.
Tak? Tak. No.